To już się dzieje! Nawet 90% produktów taniej. Tylko w euro. Odpalamy Black Friday. Zmywarka Whirlpool 400 zł taniej. Telewizor Samsung 500 zł taniej. Kupuj w sklepach i na euro.com.pl.
Gdzie, jeśli nie w domu, możesz czuć się tak swobodnie i tak u siebie? Pomoże Ci mop Vileda One Two Spray Max. Wystarczy spryskać, a mikrowłókna usuną każdy brud. Przekonaj się sam. Mop Vileda One Two Spray Max. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Twój tata zawsze troszczył się o moje serce. <laughs> Nawet gdy wymagało to poświęcenia. Teraz jest czas, bym to ja zatroszczyła się o jego serce.
Gold Omega.
Bierzemy ją od 15 lat. Nie znam nic lepszego.
Nam też pomaga.
Gold Omega 3 z bardzo wysokim stężeniem kwasów omega dba o serca. I te starsze, i te młodsze. Gold Omega 3. Strażnik Twojego serca.
Nie potrzebujesz superbohaterów, żeby zadbać o bezpieczeństwo twoje i twojej rodziny. Zmień opony na zimę. Kupuj opony wygodnie i bezpiecznie na oponeo.pl. Darmowa dostawa już w 24 godziny do domu. Oponeo to numer 1 w Polsce. Kup opony. Wyślij zdjęcie z podróży i wygraj nowy samochód. Atrakcyjne nagrody czekają na Ciebie w konkursie urodzinowym Oponeo.
Jak się powie...
Zrobię z tego biznes.
To trzeba powiedzieć. Otwórz firmę i konto firmowe jednym wnioskiem w aplikacji IKO. A jak się powie...
Znamy się na tym.
Nie na tym.
To odpowiemy: skanuj faktury smartfonem i rozliczaj je w usłudze Księgowość. A jeśli powiesz...
Przecieram szlaki w internecie.
To podpowiemy. Przejdź ze swoją firmą do internetu. Zrób to z Powerbankiem. PKO Bank Polski. Dzień dobry.
Ostry ból gardła zagraża Twoim planom? Od razu sięgnij po Tantum Verde Forte. Tantum Verde Forte to lek o podwójnym działaniu przeciwbólowym. Gasi stan zapalny powodujący ból gardła i miejscowo znieczula. Tantum Verde Forte. Na ostry ból gardła dla dorosłych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Tantum Verde. Życie jest lepsze bez bólu gardła.
Janusz jest mądry przed szkodą i wyprzedza opryszczkę. Hascovir Control Max. Pierwszy lek bez recepty z maksymalną dawką. Zmniejsza częstość nawrotów opryszczki o ponad 70%. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wybierz żel do mycia twarzy od Nivea i powiedz tak dla matowej cery, tak dla ukojenia, tak dla odświeżenia.
Skuteczne oczyszczanie i pielęgnacja każdego dnia.
Z bólem gardła nie walczę na pół gwizdka.
Haskosept zwalcza objawy, a gdy inni na tym kończą, on działa dalej. Zwalcza też przyczyny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jakbym się tyle zastanawiała, to by cię, synek, na świecie nie było. Jest od ręki bierzemy.
Teraz w salonach Agata 60 rat 0% albo przy zakupie mebli za minimum 1000 dostawa i wniesienie gratis. A dodatkowo ta lampa za 199 zł.
Kiedy mam idealny kolor włosów, poradzę sobie ze wszystkim. Kolor Naturals. Formuła z 3 olejkami. 20% więcej odżywki.
Mój brąz jest tak intensywny.
A mój blond taki świetlisty.
A siwe włosy? Zapomnij.
Garnier Color Naturals.
Garnier. Naturalnie.
Dziadku!
Jakie to jabłka?
Szarlotka.
<laughs> Boskop, przyjemnie kwaśne. Na szarlotkę w sam raz. A te?
Kompot!
Czyli soczysty Jonagold, natomiast te dwa, Szampion i Ligol, są słodkie i lekko kwaskowe.
No to je zjemy od razu.
Jedz świeże i kupuj świeże polskie jabłka w Biedronce. Codziennie mamy dla Ciebie wielki wybór odmian wprost z lokalnych sadów. Zawsze w niskich cenach. Biedronka. Kraina świeżości.
W Saeco wierzymy, że rzeczy, które uwielbiamy, zawsze można ulepszyć. Nowy ekspres Xelsis Suprema. Saeco rispetto per il caffè.
Rozpłyń się. To idealnie zbalansowane napoje roślinne od Inki. Delektuj się naturalnie słodkim smakiem. Poczuj kremową gładkość. Spróbuj napojów od Inki i wybierz swój ulubiony. Inka. Dobra w swej naturze.
5G w plusie. Najszybsze na rynku. Z największym zasięgiem. To najlepsze w Polsce prawdziwe 5G. Dołącz do najlepszej sieci 5G. Plus. Wybierz swoje wszystko.
Sprawdź w Carrefourze ceny niskie jak dawniej i oszczędzaj na codziennych zakupach. Aromatyczna kawa Jacobs jedynie 18,99 z aplikacją Mój Carrefour, a wszystkie ciastka marki Carrefour z rabatem 50% na drugi tańszy produkt. Carrefour. Możemy kupować mądrze. Także na carrefour.pl.
Tik Tak. Delikatna świeżość, która łączy. A teraz dziel się delikatnością z Tik Tak. Wygrywaj podwójne nagrody z kolekcji 4F i Tik Tak, a także odkryj Tik Tak Messenger. Tik Tak. Delikatna świeżość, która łączy.
Ważą się losy ludzkości. Film Stevena Spielberga Transformers. Zemsta upadłych. Dzisiaj o 20.
Dzień dobry, panie Ferdku, co tam słychać?
Zmarnowałem moje życie.
Czas szukać pozytywów.
Ma ojciec wspaniałą, kochającą żonę. Realizujesz się, ojciec, życiowo, no czegoś więcej chciej.
Świat według kiepskich.
Adelaida Muchomorek.
Zajmuje pani posterunek po kobiecie niezwykłej.
Dwa odcinki. Jutro o 25 w Polsacie.
Zabójstwo w teatrze.
Nie liczcie na sławy, to teatr amatorski.
Jakiej broni użyto?
Świecznika.
Bez makijażu ciężej będzie panu przede mną odgrywać komedię.
Sama robisz głupstwa, a cierpi cały zespół.
Co masz na myśli? To, że przeze mnie Piotr jest w śpiączce!
Maria Matejko, komisarz Mama.
Nic mi bez ciebie nie idzie.
Jutro o 21:05 w Polsacie.
To niemożliwe, w ogóle nie jesteś w moim typie.
Ani ty w moim.